Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę, jak na telefonie Samsung F15 jesteśmy w stanie zmienić tapetę, także zapraszam do oglądania. Aby zmienić tapetę, musimy przejść do ustawień, także wchodzimy w ustawienia naszego telefonu, następnie wchodzimy w opcję tapeta i styl, dajemy zmień tapety. Jak widzicie, możemy sobie ustawić z galerii, bądź możemy sobie ustawić od razu stokowe z naszego telefonu. My sobie ustawimy takie, dajemy sobie gotowe, dajemy sobie dalej. Teraz sobie z tego wyjdziemy. Oj, przepraszam, wrócimy do tego. Jeszcze raz sobie to zrobimy. Wybieramy sobie tę tapetę, dajemy gotowe, dajemy dalej. Poczekamy teraz, aż się wczyta. Dajemy gotowe w prawym górnym rogu. I jak widzicie, tapeta została zmieniona. Też dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!